pięć złotych.
Pozycja do cipy macie.
Siema, jestem twoim widzem od początku.
Macie jeszcze
Zabij galę pierwszą.
Że rozwijasz
Gale masz blisko!
Zabij galę, zabij galę.
Mam dość odnośnie
Kurwa! Zamknij pizdę tym donatem, kurwo! Początkujący!
Blisko
Zostać, kurwa!
Rozkmina D.
Piździe ma twoje rozkminy, kurwa! Wypierdalaj, nie mów ryb, kurwa! Idź, kurwa, na rolkach se pojeździ, śmieciu!
A, dobra, myślałem, że on się do mojej pruje, a to kurwa donata chyba dostałeś, tak?
Chyba.
Kurwa, tak! Klacze mam
I'm flashing. Boom.
Gandalf.
Buziak dla ciebie, przystojniaku. Pozdro, Natalia. Oni by ci Konia zwalili i loda zrobili, jakby mogli.
Buziak. A ty? <laughs> Żartuję, nie było pytania.
Jest C T, C T.
Plantuję na...
Na full biało.
Ja pierdolę, czemu wy tak lecicie?
Znajduję go.
Ticket jest.
No goście jak kurwa upośledzeni lecą, kurwa.
Masz nejda, spokojnie.
Na przykład pożar aut, tak dalej, tunelu, czyli robione przez A I, to gościu zarabia.
A I. Water clear. B, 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 B. No kurwa, mi blokuje, Mati! Ja pierdolę! Co ty patrzyłeś, Mati?
Rzucałem palaka, wyjechali, no.
No też rzuciłem palaka, no gość mi wyjechał i dał mi dwa tapy z Glocka, kurwa, od razu na wejściu. <laughs> Kurwa, ryczeć mi się chce. Ja pierdolę.
Cicho, cicho.
Nie ma ich poda. O!
Nie ma ich?
My mamy maksymalnie kurwa jedną bramkę.
Ja pierdolę, kto to zmontował?
Po jednej bramce strzelamy. Zobaczcie właśnie tą różnicę, że jak oni mają dwa na jeden, to kurwa oni strzelają te bramki, a jak wy macie nawet trzy na jeden, to zasysacie kutaca. Ja światło bramki, wiecie co jest światło bramki? Kurwa, łamagi jebane, brawo! Pizda by była, jakby ktoś inny tu stał, kurwa, z łamasy jebane, ale nie na ziatka tak druga. A ty to Marian, kurwa, odkąd gramy, czwarty mecz, to ani razu światło bramki nie trafił.
Ty, koleżko, ja takie piłeczki tu rozrzucam, kurwa.
No tak, ty rozrzucasz, kurwa, i chuj z tego wychodzi mamy. My mamy maksymalnie...
Jadą ma.
Nie! Kurwa, to nie się obronię, kurwa! Jestem upośledzony!
I have two flashes though, so we can we can go through the smoke now, okay? Prepare. Yeah. After second flash, okay? Now, and another flash and push. Boom. Right.
On nie zginął, nie? Ale...
You need to rotate and shift walking when they have big control, because otherwise they they
Dajcie klip z tego. Jebałem mu trzy kule z digla w pysk.
So they knew.
Bandura, jak ty, Bandura, jak ty weszłeś do tej dżungli, kurwa, że to z dżungli wyjebał?
Kurwa!
Co ty tam kurwa patrzył?
Człowieku, on był... Kumasz, że on jest na kominie, kurwa, ja go nie widzę?
To jak ty sprawdzasz tą dżunglę, kurwa?
A jak mam sprawdzić, jak nie widzę komina, kurwa? Cycaty!
Ja pierdolę.
To musiałby, musiałbym wbiec, kurwa, musiałbym wbiec w dżunglę, ja sprawdziłem prawo i ci wyjebał z komina.
ja patrzę, Bandura
Okno pikuje za
Ja kurwa dżunglę, kurwa, bo powiedziałeś, że jesteś w dżungli, kurwa.
Chodźmy razem, chodźmy razem, chodźmy razem.
No trzymałem dżunglę, ale no nie komin, kurwa, no to jest dwie inne rzeczy, nie?
No tak.
Pierwszy raz, kurwa, takie coś, jak, jak, jak żyję, to kurwa to widzę takie coś. Proszę cię, wejdź na stream, błagam cię. Błagam cię. Patrzcie to, patrzcie to. Pro...
No co? Nie fajne?
Mama szef, ja pierdolę, ty. Co ty, kurwa, co ty, ty?
No co?
Mama szef.
Tak tu pisze? A